Witam serdecznie w kolejnym odcinku w cyklu Gotuj z Rafałem w trasie. Czyli jak zrobić łatwą potrawę z łatwych i prostych składników w kamionie, w kabinie. Na wstępie powiem tylko, że to nie jest mój normalny sprzęt. Dostałem traka zastępczego na jedną podróż i tutaj jest po prostu trochę masakra z gotowaniem. Zajęło mi sporo czasu, żeby się oswoić i jakoś sensownie to zorganizować. No po prostu mam tylko do pracy tą przestrzeń tutaj i tą przestrzeń tutaj, a ona jest niestety nad łóżkiem. Łóżko się nie składa, nie można z tego zrobić stolika i siedzeń, tylko po prostu jest tak, więc ja tutaj tylko sobie przygotuję parę rzeczy i dałem trochę papier, ręczników papierowych, żeby ewentualnie nic nie zasyfić, ale mówię, główną część będę pracy wykonywał tutaj, na maszynce, która jest tu. I to też jest kolejna logistyka, trzeba wszystko sobie po kolei układać. Dobra, danie, które dzisiaj zrobię, nie wiem jaka nazwa, jest z, tak, ze, z, z, z pięciu składników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tak, dwa ugotowane ziemniaki, trochę boczku, trochę sera startego, cheddar żółty albo pomarańczowy, troszeczkę poru i dwa małe pomidorki. Ja ostatnio bardzo często używam tych małych pomidorów, bo one są praktyczne, można ich wziąć więcej i nie trzeba... Ja na przykład nie, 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 nie lubię zjeść całego pomidora, więc takie małe pomidory są fajne i one najbardziej smakiem zbliżają się do tych polskich e, malinowych pomidorków. No więc zaczynamy. Najpierw bierzemy ziemniaki i boczek. Ja, i tak naprawdę w tej potrawie e, do przechowywania rzeczy są potrzebne, lodówka jest potrzebna do potrzeb-, e, przechowywania trzech rzeczy, czyli ziemniaki, boczek i ser, ale tak naprawdę e, można ziemniaki wziąć surowe, tylko że ja wolę je ugotować w domu i trzymam je w lodówce już obrane, ugotowane i to mi troszeczkę zaoszczędza roboty w trasie, nie? Jak chcę na przykład na szybko sobie zrobić obiad na pauzie, a nie chcę z, z całej pauzy na to marnować i chcę coś jeszcze innego zrobić. I ziemniaki tak kroimy pi razy drzwi. Boczek, no nie wiem, zależy kto ile lubi, można więcej, można mniej. Wypadek przy pracy. <laughs> Można więcej, można mniej. W Polsce macie lepszy boczek niż tu. I tyle. Także ja muszę to wszystko po kolei sobie przygotować, bo później to miejsce będę miał na mój, na moją kuchenkę. W niebieskim traku czy w czarnym traku było to lepiej. Później po, po, posiekać e, lekko por. E, por może również być zastęp-, zastąpiony, obojętnie, no jakoś tak go dziwnie wziąłem. Por może być zastąpiony szczypiorkiem. Cebula no też może, ale ja tutaj w tej, w tej wersji preferuję zielone coś. O, nie tak pi razy drzwi. To już mamy. Pomidorki też tak, ale pomidorki na końcu. Pomidorki na samym końcu.
W traku trzeba zawsze uważać. No i tyle przygotowania. Teraz wyciągam kuchnię. Stawiam ją na właściwym miejscu. Ja mówię, ten trak to jest po prostu porażka. Się człowiek poobija i ten. Mała patelnia. No i oczywiście zaczynamy od, od boczku na bardzo małym ogniu. Ten boczek się stopi, co da nam, co da nam tłuszcz. No i ja go tak lubię zeskwarzyć. Także to zajmuje najwięcej czasu. Boczek. Na małym ogniu, bo jak na dużym to się spali, a na małym on puści i później zacznie się troszeczkę e, przypalać. Znaczy tak, no wiecie, tak żeby było dobrze. Na bardzo malutkim ogniu. On najpierw puści wodę. No są różne, są bardziej suche i ja trafiłem na taki mokrawy, ale mimo wszystko, jak on już ta woda troszeczkę odparuje, delikatnie go roz, rozłączyć, bo tak, no, żeby nie zepsuć patelni nożem, pozwolić mu się wysuszyć i się zrobi taka fajna, e, no, zrobi się tłuszcz i on zacznie się robić taki chrupiący. Uchylę trochę okna z jednej i z drugiej strony. Ten trak jest fajny, bo ma otwierane okna i na górze, i na dole. No dobra, tam nie będę szedł, bo to już wymaga <laughs> większej logistyki i boję się coś, żeby mi spadło, nie? No. I tak e, dopiero co wyprałem pościel, a i tak ją jeszcze raz upiorę, jak wrócę. Mówię, to jest trak zastępczy. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć na moim kanale, a nie jesteście z tego kanału, tylko film wam się gdzieś wyświetlił, zawsze możecie dać suba i spojrzeć na moje filmy, jak to się żyje w trasie w Kanadzie i w Stanach. Dobra, ja sobie w międzyczasie pokroję moje pomidorki po prostu na cztery. Najpierw na cztery i później jeszcze na dwa. Można trochę więcej, ale pomidorki tak naprawdę one tutaj dużej roli nie, nie spełniają, tylko podnoszą minimalnie na sam koniec smak. Kolejność jest bardzo prosta. Najpierw boczek, później ziemniaki, też tak, żeby troszeczkę się podgrzały i troszeczkę się yy, przysmażyły. Następnie por, nie za długo. Później na sam koniec yy, posypiemy wszystko serem. Ser troszeczkę zacznie się topić i na sam koniec pomidory i na sam koniec wymieszamy. <laughs> Kolejność jest bardzo ważna. No, trzeba być cierpliwym z boczkiem, tak samo ze słoniną. Już zaczyna lekko strzelać. Ja mu dam jeszcze minutkę. A, to jest to. Boczek już jest dobry i widzicie, to jest taka, on odparował. Nie ma już wody. Jest tylko ładna warstwa, znaczy ładna, no tłuszcz, tłuszcz. Teraz dajemy ziemniaki i czekamy następne, ja wiem, pięć minut. Czasami mieszając. Już teraz możemy ciut większy ogień, ale nie za dużo. Minimalnie. Proszę, tu już mamy troszeczkę przypalone. A możemy trochę pomieszać, powywracać je, żeby się fajnie z każdej strony przypaliły. Jak już boczek się tak podsmaży i dorzuci się ziemniaków, one też mają trochę wody, to on boczek już się nie będzie tak przypalał i będzie jeszcze taki fajniejszy, nie? Dobra, jeszcze minutka. Następnie bierzemy pora i z porem jest tak, że tak samo ze szczypiorkiem. Nie za długo, bo nie chcę, żeby on zmienił kolor. On ma tylko puścić troszeczkę wody, ale ma się nie podsmażyć, bo por właśnie wtedy jest najsmaczniejszy. Jak już się troszeczkę z, y, przysmaży, to on nie ma takich właściwości jak cebula, nie? Także por ma nie stracić koloru, ma puścić y, swoje soki, ale ma nie stracić koloru. Jak już zacznie tracić kolor, to znaczy popełniliśmy błąd i trzeba wyczuć ten moment, bo wtedy kończymy danie po prostu. Ja tak mówię, por, minuta, półtorej max. I teraz możemy zmniejszyć ogień. Dobra, styknie na sam koniec. Sypiemy ser równo po całej patelni. On dość szybko topnieje i nie mieszamy. Nie mieszamy. Jak nam wyjdzie, tak nam wyjdzie. Czekamy, aż stopnieje. Prawie stopiony. Można tak poruszać, wtedy się zrobi taka całość. Można pomóc temu. W sumie ja to rozdzielałem, a to można po prostu zostawić jako całość i będzie się ładnie prezentowało. Dobra, ser już jest dobry. Teraz pomidorki. I pomidorki rozkładamy równo, żeby ładnie ozdobić. I dosłownie sześćdziesiąt sekund. Minuta. Nie więcej, żeby one tylko się puściły i żeby troszeczkę się podgrzały i to wszystko. Teraz najbardziej delikatny moment, żeby nic nie popsuć. Na talerz. Z tłuszczem, wodą i ze wszystkim. Co myślicie? Nawet nie mam nazwy do tej potrawy, więc napiszcie w komentarzach, jak byście to nazwali. Taki to był typ odcinka Gotuj z Rafałem w trasie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I jeśli zrobicie, to smacznego. Ha! Palce lizać. Pa! Mm.